Cześć, z tej strony IMA, witajcie na kanale. Czas najwyższy, żeby opowiedzieć o najnowszej linii czołgów hybrydowych ciężkich, które trafiły do naszej gry dosłownie kilka dni temu i już cieszą się bardzo dużym powodzeniem i uznaniem graczy. Przecieki na temat tej akurat linii mieliśmy już od dłuższego czasu, choć trzeba przyznać, że do końca nie było wiadomo, czy i w jakiej formie tę linię do naszej gry Wargaming wprowadzi. Zdecydował się na wersję maksimum, czyli aż 7 czołgów, które rozpoczynają się na czwartym tierze i prowadzą do topowego 10. Dodam jeszcze, że tę linię posiadamy także w wersji Blitz Reforged i prawdopodobnie właśnie ta linia w tamtej wersji, trochę innej niż ta, którą dostaliśmy tutaj, zainspirowała Wargaming, żeby wprowadzić ją właśnie w takiej nowszej wersji, ciekawszej myślę, do obecnego Blitza. Przygodę z linią zaczynamy na czwartym tierze. Tutaj spotykamy czołg AC-04 Wedge, która przypomina mi nieco starego DW2, taka klasyczna linia czołgu ciężkiego. Czołg ten też jako jedyny zresztą w całej linii posiada swoją osobną skórkę, która jest czymś w rodzaju kamuflaża legendarnego, choć oczywiście jest wbudowana. Jeśli chodzi o sam czołg, to za dużo do opowiedzenia nie ma, ponieważ jest to niski tier czwarty, a jak wszyscy wiedzą, na tych tierach się po prostu nie gra, a jeśli się gra, to głównie obija się z botami, więc nie ma większego znaczenia i sensu opowiadać o szczegółach technicznych czołgu. Powiem Wam tylko, że jest to czołg, który posiada jak każdy czołg w tej linii dwie armaty, jedną strzelającą pestkami pojedynczymi, a drugą właśnie już tą nową z mechaniką, w której w ramach jednego wystrzału oddajemy kilka pocisków. W przypadku całej linii są to dwie serie po trzy pociski. No i cóż można powiedzieć, czołg radzi sobie w porządku, armatka bardzo przyjemna, oczywiście warto grać z magazynkiem, bo jest po prostu fajniejszy, czołg jest ok, robi robotę, można się pobawić, jeśli ktoś ma ochotę zacząć, to uważam, że dobre wprowadzenie do linii hybrydowych czołgów ciężkich. Na tierze piątym zaczyna się zabawa, tutaj mamy czołg AC-05 Highlander, czyli Góral, no i tutaj już można sobie naprawdę pograć. Co prawda tier jest niski, ale maszyna bardzo mocno oddaje, ma bardzo ciekawe parametry i można nią pograć. Standardowo mamy tu dwie armaty, ale jak w przypadku większości zdecydowanej czołgów tej linii nie ma sensu nawet sięgać po tę podstawową strzelającą pojedynczym pociskiem, bo 150 alfy niczego nie urywa, a nie daje takiej frajdy jak magazynek, którego możecie oddać aż 240 obrażeń, jest to bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że to przecież niski piąty tier. Armata jest względnie celna, ma rozrzut na poziomie 0,318, co wystarcza do bijania się na krótko, bo i tak te magazynki do tego służą. Ma również przyzwoitą penetrację 140 mm więc wszystko jest tak, jak powinno być. No i co najważniejsze, 8 stopni depresji. Wszystkie te parametry armaty powodują, że obrażenia lecą jak szalone. Oczywiście biorąc pod uwagę, że to piąty tier, ale możliwość załadowania 240 obrażeń bardzo mocno sprawia, że naprawdę zastanawiają się oni nad swoim życiem. To co ciekawe, to również czas przeładowania całego magazynu, który wynosi niespełna 6 sekund. Praktycznie rzecz biorąc strzelamy bez przerwy. Wydaje mi się, że ten czas jest nawet lekko za krótki, ale Wargaming postanowił w takiej wersji czołg wpuścić i dzięki temu armata jest świetna i sprawia mnóstwo przyjemności. Inne parametry również nie zawodzą, czołg jest mobilny, rozpędza się do 38 km na godzinę i robi to w miarę płynnie, nie ma tutaj problemu, jeśli chodzi o dynamikę, co dodaje czołgowi fajnego vibe'u, powoduje, że jest po prostu dynamiczny i przyjemny w rozgrywce, a w kwestii pancerza również nie ma się do czego doczepić, będziemy w stanie odbijać pociski kadłubem oraz wieżą, tak mniej więcej do penetracji 150 mm, czyli takiej tradycyjnej na tym tierze, natomiast dolna płyta i garnuszek są oczywiście weak spotami. Niemniej wiele czołgów będzie miało problem z naszym przebiciem, ale te, które będą na tyle sprytne, żeby przełączyć na amunicję goldową, oczywiście sobie poradzą, no i jeśli też jeszcze ktoś będzie chciał troszkę przymierzyć. Na piątym tierze gra wielu niedoświadczonych graczy, dzięki czemu pancerz tego czołgu radzi sobie lepiej niż w rzeczywistości jest. AC-05 Highlander ogólnie daje bardzo pozytywne wrażenia, jeśli chodzi o rozgrywkę. Maszyna zdecydowanie dobra, w moim odczuciu jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza, jeśli chodzi o czołgi ciężkie na piątym tierze. Można sobie nim bardzo fajnie pograć, bardzo dynamicznie, postrzelać, zrobić duże obrażenia. Świetne wejście, oczywiście nie licząc czwartego tieru w linię. AC-05 Highlander, bardzo fajny czołg. Tier 6 to AC-06, czyli Ocelot. Ta maszyna z kolei również posiada dwie armaty, jak i poprzednia, no i tutaj już mamy do czynienia z prawdziwym czołgiem. Nie tylko chodzi tutaj o sam wygląd, który jest taki bardziej masywny, zbudowany, ale też parametry. Dwie armaty, tak jak u poprzednika, ponad 200 alfy na strzał pojedynczy, ale to nie to, co tygryski lubią najbardziej, bo zdecydowanie oczywiście każdy będzie chciał strzelać z armaty magazynkowej, a mamy tutaj aż 360 obrażeń na magazynie. Na tierze szóstym jest to po prostu potęga, żaden czołg ciężki nie jest w stanie tyle zrobić, oczywiście pomijając te niecelne radzieckie mamuty typu KW-1S, bo tutaj armata jest nie tylko celniejsza, ale również znacznie bardziej śmiercionośna. Co prawda rozrzut na dziale jest większy, 0,321, ale jak mówiłem już wcześniej, czołg służy do obijania się na krótko, zresztą jak cała ta linia, bo wszystkie te armaty typu magazynkowego mają pewną cechę. Otóż musicie mieć na uwadze, że strzelając nimi dla każdego pocisku liczone jest osobno RNG. Oznacza to mniej więcej tyle, że wypuszczając serię trzech pocisków mogą być bardzo różne efekty każdego pocisku. Na przykład możecie dwa trafić, a jeden nie trafić, możecie jednym penetrować, a drugim nie spenetrować i tak dalej. Tych kombinacji jest tutaj bardzo wiele, więc trzeba mieć to na uwadze, co powoduje, że strzelanie na większą odległość nie ma większego sensu i tylko z bliska te armaty oddają. Tak samo jest w Ocelocie, 360 alfy to jest potężnie dużo. Oczywiście mamy też armatę podstawową zadającą ponad 230 obrażeń, ale to nie jest to, bo znowu ten magazynek jest po prostu wyraźnie lepszy i ma znacznie większy potencjał, jeśli chodzi o obrażenia.
Depresja i inne parametry standardowe to także mamy 8 stopni opuszczania lufy. W każdym z tych czołgów jest dokładnie tyle i to jest bardzo uniwersalna i dobra wartość. Tak samo jak i poprzednika, także tutaj czas przeładowania całego magazynu jest niezwykle krótki, wynosi tylko 9 sekund. Mamy dwie serie po 3 pociski, między nimi ten intraclip tylko 3 sekundy, więc jest naprawdę świetnie, jeśli chodzi o robienie damage'u i Ocelot sieka przeciwników na plasterki. Trudno powiedzieć cokolwiek negatywnego na temat armaty, robi ona robotę, jeśli tylko wykorzystujecie ją w odpowiedni sposób, czyli strzelacie z bliska, no to wasi przeciwnicy będą mieli sucho w gaciach, bo po jednej serii za 360 odechciewa się każdemu wojować, wycofuje się, no bo nikt nie chce przecież spłynąć w ciągu kilkunastu sekund na 3 serie. Mobilność jest również spoko, 36 km do przodu, dajemy radę, jest minimalnie słabsza u poprzednika, ale wciąż jeszcze nie jest to czołg zamulony. Stosunek mocy do masy również minimalnie wolniejszy, ale maszyna nie odstaje pod tym względem, co możecie spotkać na szóstym tierze pośród innych czołgów ciężkich. Jest więc ok. W kwestii pancerza również jest bardzo w porządku. Oczywiście standardowy rondelek i dolna płyta, no ale tego się można spodziewać po prawie każdym czołgu. Natomiast górna płyta i wieża są mocne i radzą sobie bardzo dobrze, nawet do 180-190 mm penetracji, czyli praktycznie rzecz biorąc z wszystkim na szóstym tierze, choć przełączenie na golda uwidacznia już pewne minusy w postaci odsłaniających się weak spotów, między innymi na policzkach. Pancerz jest jak najbardziej ok, w pełni wystarcza, nie jest ani przegięty, ani zbyt słaby. Wydaje mi się, że jest dobrze dostosowany do potrzeb tego czołgu. Mamy więc bardzo fajne złożenie wszystkich parametrów, świetną armatę, wystarczającą mobilność i wystarczający pancerz. Co to powoduje? Ano to, że przy możliwości zadawania 360 obrażeń na dwie serie jest to mocna maszyna, która w tej chwili na szóstym tierze trudno jest komukolwiek z nią rywalizować. Wydaje mi się, że ta maszyna bardzo mocno wkracza w metę tego niskiego wciąż tieru i robi tam mocną robotę. AC-06 Ocelot, kolejny mocny zawodnik w tej linii. Tier 7 witamy z AC-07 Rebelde. To czołg, który kontynuuje to, co mieliśmy wcześniej, zmienia pewne parametry, ale wciąż daje od siebie bardzo dużo. Przede wszystkim oczywiście dwie armaty. Na pierwszej strzelającej pojedynczych pociskami mamy 330 alpy, co jest dość wysokim wynikiem jak na siódmy tier, no ale po co nam 330, skoro na magazynku możemy mieć 480. Dobrze słyszycie, na siódmym tierze czołg ciężki walący za 480, czegoś takiego do tej pory jeszcze nie było, więc potencjał działa jest przepotężny. Również czas przeładowania jest bardzo atrakcyjny, niespełna 11 sekund, 10 z hakiem, który powoduje, że będziemy strzelać bez większych przerw w grze. Inne parametry armaty na podobnym poziomie jak u poprzednika, czyli 0,321 rozrzutu, no nie jest on niski, ale to jest cecha wszystkich tych armat magazynkowych, do tego 8 stopni depresji i bardzo dobry DPM, 2000 obrażeń, to jest spoko wynik jak na siódmym tierze. Armata mocna, bardzo oddająca, tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń mieć nie można, pod warunkiem, jak i u poprzednika, że będziecie ją w odpowiedni sposób wykorzystywać, czyli nie strzelać z dystansu, bo wtedy jest tak sobie. Pamiętajcie, Tym czołgiem gramy na krótko. Wspomaga to oczywiście mobilność, która jest na podobnym poziomie co u poprzednika, 36 km do przodu, bardzo podobny stosunek mocy do masy, wynoszący około 14,5 konia. Nie jest to dużo, ale czołg nie jest zamulony. Brakuje może troszeczkę dynamiki, ale nie można powiedzieć, żeby było też ciężko, żeby nam się jakoś wolno przemieszczało, nie fajnie jeździło, nic z tych rzeczy. Jest podobnie jak u Ocelota, natomiast czołg ogólnie jeździ w porządku i nie daje negatywnych odczuć, jeśli chodzi o tę dynamikę jazdy. W kwestii pancerza jest podobnie jak u poprzedników. Mamy bardzo solidną górną płytę oraz wieżę, malutki rondelek, który w tym wypadku jest mniejszy niż u poprzedników, no i dość masywną przednią płytę. Natomiast oczywiście jeśli ją schowamy, no to zostaje wieża, która radzi sobie spokojnie do 200 mm, nawet z większymi penetracjami, choć odsłaniają nam się już, podobnie jak u poprzedników, nieco odstające policzki, które są takimi płaskimi płytami. Pancerz jest bardzo wystarczający i powiedziałbym, że dobrze dopasowany do tego, co oferuje armata i równocześnie mobilność. Jeśli chodzi o odczucia z gry playstyle, dokładnie to samo co wcześniej. Jedziemy na miejscóweczkę, wybieramy sobie cele, oddajemy magazynki, chowamy się, czasem coś odbijemy, czasem nie odbijemy. Generalnie jest to czołg ciężki przełamania, podobnie jak i wszystkie w tej linii, czyli takie, które mają się obijać na krótko, na blisko, ale równocześnie nie mają aż tak przegiętego pancerza, żeby można było to robić na 100% swobodnie. No bo wyobraźcie sobie czołg z super mocnym pancerzem i takim magazynkiem. Byłby to totalnie przegięty koleś, a tak mamy maszynę, która jest zbalansowana i AC-07 Rebelder jest to kolejny mocny zawodnik na 7. tierze. Myślę, że jeden z ciekawszych, lepszych czołgów, którym chce się grać. Jeśli macie ochotę, możecie pograć również armatą pojedynczo strzelającą, ale jak wiele tego typu dział w tej linii, uważam, że one nie są wystarczająco dobre w stosunku do magazynków. Lecimy na 8 tier, a tutaj czeka na nas AC-08 Taiget, czyli Taiga. I tutaj jest ciekawostka. 8 tier jest bardzo popularny wśród graczy, więc i czołg powinien spełniać pewne oczekiwania. Mamy tutaj podobnie dwie armaty i jako ciekawostkę powiem, że jest to jedyny czołg w linii, który zdecydowanie preferuje z armatą strzelającą pociskami pojedynczymi. Dlaczego? Ponieważ posiada ona bardzo dobre parametry. Najwyższą chyba na 8 tierze alfę wynoszącą 440 i ta alfa rzeczywiście oddaje, bo bardzo często walimy po 470, 80, a nawet i więcej. Nie jest tak, że alfa sobie, a losowania sobie. Tutaj one są takie bardzo zrównoważone i ta armata rzeczywiście oddaje. Oczywiście jeśli macie ochotę skorzystać z magazynka, to również możecie, ale przeładowuje on dłużej zdecydowanie i nie jest moim zdaniem aż tak atrakcyjny jak ta armata pojedyncza, bo 440 alfy to, jak mówię, najwięcej na tierze wśród czołgów ciężkich, no i rzeczywiście ta armata robi siekę. W bonusie oprócz wysokiej alfy otrzymujemy również troszeczkę lepszy rozrzut niż w przypadku armaty magazynkowej 0313, również wyższy DPM w okolicach 2100 i ogólnie bardzo pozytywne odczucia, jeśli chodzi o strzelanie tym działem. Dla porównania innym czołgiem, który mógłby konkurować z Taiget, jest polski zawodnik 53TP Markowski, który ma 420 na alfy, ale tam armata nie jest aż tak przyjemna jak ta. Również trafia, natomiast mamy dłuższy czas przeładowania, niższy DPM, tutaj to jest lepiej zrobione. Choć tam jest z kolei więcej penetracji, bo tutaj jest jej tylko 219 mm, Co jest wynikiem wystarczającym, ale nie tak dobrym, jakby się chciało. Oczywiście możemy kosztem DPM-u powiększyć tą penetrację, ale możemy też zostać przy tym i jest ok, szczególnie że pocisk premium posiada tej penetracji 267, co już wystarcza na ósmym tierze i w większości przypadków na dziewiątym. Pancerz to tu również jest progres. Taygete ma zdecydowanie najlepszy pancerz z wszystkich dotychczasowych, o wiele mocniejszą wieżę niż poprzednie maszyny, mniejszy rondelek i jedynie przednia płyta, która również jest nieco mniejsza, jest weak spotem. Natomiast wieża nawet przy dużych penetracjach wynoszących powyżej 240-30 mm wciąż potrafi odbijać. Pojawiają się tam delikatne weak spoty, ale ta wieża co do zasady robi robotę. Cały pancerz czołgu jest bardzo dobry i podkreśla bardzo też wyraźnie siłę maszyny w kontekście też armaty. Mamy więc fajny pancerz, świetną armatę i taką sobie mobilność, żeby nie powiedzieć, że jednak słabą. To jest element stabilizujący ten czołg, balansujący, ta mobilność jest po prostu słaba. 34 do przodu to nie jest za dużo, do tego niezbyt wysoki stosunek mocy do masy, no i wyraźnie widać, że Taygete ma problemy z nadwagą i porusza się dość ociężale, więc musicie mieć na uwadze, że mobilności za dużo nie będzie, to typowy ciężki zawodnik, który jedzie na miejscóweczkę i tam się obija. Pomijając jednak to, maszyna jest świetna, odczucia z gry są bardzo pozytywne, armata oddaje, pancerz oddaje, gra się po prostu super przyjemnie i w mojej ocenie jest to najlepszy czołg w tej linii, ale oczywiście tutaj każdy mieć swoje zdanie może. Na dziewiątym tierze AC-09 Celeno i tutaj zaliczamy pierwszą małą zadyczkę, czy też nawet swego rodzaju regres. Celeno ma bowiem dokładnie te same armaty co ósemka, oczywiście pomijając nieco wyższe penetracje, czasy przeładowania, etc., ale co do zasady są to te same działa robiące podobne obrażenia, więc jest pewnego rodzaju rozczarowanie. Dziewiąty tier, jak wiecie, lubię najbardziej, więc spodziewałem się, że ta dziewiąteczka będzie najbardziej oddawała, no i nie można powiedzieć, że nie oddaje, ale w przypadku Celeno zdecydowanie bardziej doradzam granie magazynkiem niż armatą, która ma 440 alfy, bo na dziewiątym tierze te 440 już roboty większej nie robi, a magazynek jak najbardziej. Parametry działa pod pewnymi względami są nawet pogorszone, bo rozrzut jest znacznie większy, 0,342, więc nie jest tak dobrze jak u poprzednika, ale coś za coś. Armata ogólnie uważam, że jest lekkim krokiem wstecz, tak jak wspomniałem, w stosunku do ósemeczki, no ale jest jak jest, mimo tej armaty i tak oddaje. Mobilność jest nawet lepsza niż w przypadku ósemki, 37, 38, jedziemy do przodu, spoko, również wyższy jest stosunek mocy do masy, który powoduje, że maszyna jest dynamiczniejsza, choć też nie jakoś bardzo mocno, bo on wynosi powyżej 14, tam 14,4, więc jest tak jak we wcześniejszych maszynach w tej linii. Ogółem jest ok pod względem zarówno armaty, jak i mobilności. Pod względem pancerza również jest bardzo dobrze, jest on mocny, potrafi sobie robić z wszystkim na dziewiątym tierze, do 250-280 mm bez problemu odbija, potem zaczynają się pierwsze schody, mniej więcej przy penetracjach w okolicach 300 mm Zaczynają się odsłaniać weak spoty na dolnej części wieży, ale mimo to maszyna potrafi dużo odbić i ten pancerz jest mocny, podobnie jak u poprzednika. Mamy więc ok armatę, ok mobilność i dobry pancerz. Czołg jest naprawdę niezły, daje sobie radę, a jedyny minus, czy też nie tyle minus, co takie lekkie rozczarowanie, jakie mnie czekało, kiedy spojrzałem na tę maszynę, to właśnie brak jakiegokolwiek progresu, jeśli chodzi o tę armatę. Fajnie by było, gdyby alfa była troszkę wyższa, gdyby strzelanie magazynkiem również dawało większe obrażenia, a tymczasem mamy to samo co wcześniej i to troszeczkę tak średnio. Niemniej Sereno jest fajnym czołgiem, również oddaje, postawiłbym go minimalnie niżej ósemkę, ale wciąż jest to dobra, solidna maszyna. Lecimy do finałowego zawodnika, czyli AC-10 Atlas. Tutaj progres jest pod każdym względem, mamy mocniejszą alfę na dziale podstawowym, czyli 480, większe obrażenia 720 na magazynku, a więc wszystko jest lepsze, DPM wyższy, przy czym znowu zdecydowanie polecam Wam grać magazynkiem, ponieważ armata, która ma 480 obrażeń, bardzo często, myślę, że 6-7 razy na 10 losuje w okolicach tej alfy lub poniżej. Rzadko zdarzają się bomby za 500, 550 i tak dalej. Są, ale nie jest ich tyle, żeby wynagradzało to i mogło nadążać za magazynkiem, który naraz potrafi Wam oddać 720 i więcej. W związku z czym, jeśli postawimy sobie te dwie armaty koło siebie, to zdecydowanie przyjemniejszy jest magazynek, ale oczywiście zrozumiem, jeśli ktoś z Was stwierdzi, że chce sobie postrzelać za mniej, ale za to mocniej. Jako ciekawostkę powiem Wam, że testując te czołgi dałem feedback do Wargamingu i napisałem, że zarówno dziewiątka, jak i dziesiątka powinny mieć wyższe alfy na tym dziele podstawowym po to, żeby gracze chcieli nim grać. Dla dziewiątki proponowałem 480, a dla Atlasa 520, no ale Wargaming zdecydował się na wypuszczenie ich w takich wersjach, nic tu nie zmienił, troszeczkę szkoda. I w przypadku Atlasa również mamy te 6 pocisków, które zadają aż 720 obrażeń, to jest dużo. Robią to w krótkim czasie, magazyn przeładowuje się również bardzo szybko, rozrzut na poziomie 0,333 też jest ciekawy, bo taki troszkę nietypowy, ale armata na blisko radzi sobie dobrze. Pamiętajcie, żeby tym nie snajpić, bo to się po prostu do tego nie nadaje. Jeśli chodzi o pancerz, również jest bardzo, bardzo solidnie. Mamy go bardzo dużo zarówno na górnej płycie, jak i na wieży i dopiero penetracji grubo powyżej 300 mm odsłaniają pewne weak spoty, które co ciekawe nie są na rondelkach u góry, ale na takich miejscach, które są na wieży, tam się dopiero na wizjerach odsłaniają pewnego rodzaju punkty. Można wieżę oczywiście przy dużych penetracjach przebić, ale co do zasady grając hull down, czołg będzie dużo odbijał, więc pancerz znowu jest dobrze wyważony. Mamy więc fajną armatę, pancerz i mobilność, która jest krokiem w przód w stosunku do poprzedników. 38 km do przodu, spoko, stosunek mocy do masy wynoszący ponad 16 konia. Czołg jest więc zdecydowanie mobilniejszy zarówno od dziewiątki, jak i ósemki. Odczucia z gry z Atlasem są, tak jak w przypadku poprzedników, bardzo pozytywne. Czołg oddaje, robi fajną grę, jest takim brawlerem, którym jedziemy do przodu, obijamy się, więc tutaj jest fajnie. Niczym się to nie różni od poprzedników, w tym sensie, że cała linia bardzo mocno pod tym względem oddaje. Moi drodzy, otrzymaliśmy linię, która w mojej ocenie Jest jedną z najlepszych, jakie dostaliśmy od Wargamingu od wielu, wielu lat. Wydaje mi się, że chyba tylko polskie czołgi ciężkie były taką linią, która była na tyle fajna, żeby można ją było porównać, aczkolwiek przewaga linii hybrydowej jest taka, że tutaj nie ma żadnego słabego czołgu, a w przypadku Polaków szóstka, siódemka, jak wiecie, tak nie za bardzo, 8, 9, 10 było fajne. Tutaj rozpoczynając od piątego tieru, wszystkie czołgi są co najmniej dobre, często bardzo dobre. W najgorszym wypadku możemy powiedzieć, że dziewiątka jest niezła, choć myślę, że nawet troszkę lepsza, chowając trochę na bok moje uprzedzenia. Linia jest niezwykle udana, jest bardzo równa i jest bardzo dobra. No i ważne też, że posiada wreszcie nową mechanikę, te armaty strzelającymi seriami pocisków i sprawdza się ona w blicie bardzo dobrze. Jest to coś nowego, świeżego i wreszcie takiego, z czego chce się po prostu korzystać. Nie jest to kolejna głupkowata mechanika, z której gracze nie korzystają po 15 minutach, zapominają, że w ogóle coś takiego jest. Tutaj cały czas ta armata pracuje i jest to bardzo fajne, daje też dużo możliwości. Ogółem jestem bardzo zadowolony z tej linii, uważam, że jest dobra i daje mnóstwo zabawy, mnóstwo przyjemności, frajdy, sprawia, że wreszcie się chce tymi czołgami grać, grindować je i jest tak, jak powinno być. Moi drodzy, nie będę się tu dłużej rozwodził, bo nie o to chodzi. Myślę, że sami powinniście zagrać, zdecydowanie linię polecam, w zasadzie dla wszystkich graczy, bo jest bardzo uniwersalna i mimo że jest to linia fantastyczna, wymyślona, dobrze wpasowuje się w Blitza. Nie odnosimy wrażenia grania jakimiś specjalnie fantasy tankami, tylko solidnymi czołgami, trochę specyficznie wyglądającymi, ale dobrymi. Czekam teraz na kamuflaże legendarne, a czołgi bardzo Wam polecam, bo są bardzo spoko. Cześć!